Jak oceniam drużynę tygodnia? <laughs> No ci powiem, że tak. Mocna jest, mocna. Ale to było podejrzane, wiecie, że oni dali... O, poczekajcie, mam walkout, zaraz wam powiem, ale złotej karty. Z Belgii, SPO, Kevin De Bruyne. No i hit, 100 tysięcy. Ostatnio były na koncie, teraz u widza. Bardzo dobrze. Patryk, myślę, że wreszcie ci dobrą kartę trafiłam po 3 tygodniach. <laughs> Ale myślę, że jest dobrze, jest dobrze. Ciekawe, czy to jest wymienna w ogóle. No niestety nie. Ale dobra karta, dobra karta. Ostatnia paczka na koncie u Patryka. No przydałby się walkout w tej ostatniej, za 55 tysięcy. Wszyscy znowu. Ej, dobra, dobra, udało się. Złota karta, widzowie, z Belgii. <laughs> Co jest grane? Drugi Kevin De Bruyne na tym koncie. Tylko mam nadzieję, że to już była paczka wymienna. Chociaż obawiam się, że mogła być też niewymienna. Ale dobra, zobaczmy. Dobra, to jest wymienna. Tak naprawdę myślałam, że niewymienna, bo wiecie, te poprzednie były niewymienne, więc myślałam, że to też, ale nice. Jak wymienny, to bardzo dobrze. Dzisiaj właśnie trochę jakby spadają i można fajnie licytować te wysokie overall, jakieś Chiellinich i tak dalej. A no i jakby wyszło SBC ikonę, no to wtedy wiecie, by poszło do góry. Ej, dobra, mamy headlinera, ale bez walkoutu, a Rafinha to będzie. Dobra, dobra, ale fajnie. Rafinha chyba kosztuje tak około 30-35 tysięcy z tego, co widziałam. Więc zawsze, zawsze lepiej mieć 35 tysięcy niż nie mieć. Dobra, dwie paczki za, znaczy dwa player picki za Golda 3 i jest na was. Bardzo dobrze. Karta warta 68 tysięcy, znaczy pewnie go do składu nie wrzucisz, jakby no nie oszukujmy się. Pope to najlepszy bramkarz w grze, ale no myślę, że na przepalenie. Bardzo fajna karta. Ale nadal na Kenta czekamy w player pickach. Co się stało tutaj na tym koncie? Najdroższa karta z Team of the Week, bo wydaje mi się, że Depay jest najdroższą kartą z Team of the Week, bo kosztuje tam te 220 tysięcy z tego, co przed chwilą patrzyłam. I Navas i Depay na jednym koncie. Za Golda 3? Ty, no to ja się boję, co w paczkach będzie u ciebie. To teraz chwila przerwy, widzowie, bo kolega z Niemiec sam otwiera, więc mogę sobie z wami pogadać. A on tutaj nam pokaże, jak trafiać dobre, dobre karty. Ej, ciekawe, czy on chociaż trochę zna polski. Jestem mega ciekawa. Ma 1975 punktów. A no ta, zapomniałam, że no ta. On się nie umie bawić, on nie bierze paczek, widzowie. Monety za Division Rivals, rozumiecie? Bo ja nie. Gold 1 FUT Champions, bardzo dobrze, ale ja myślałam, że tu elita będzie, jak ostatnio trafiłeś tego Mbappe w paczce 25 razy 83+. Plus. O kurde, no dobra. Jeszcze 10 player picków 80 plus ma zrobione. Więc będzie się działo, widzowie. Co się stało tutaj? Ej, on ma jakieś oszukane konto. Tydzień temu Mbappe w paczce 25 razy 83 plus, a teraz Griezmann w pierwszym player picku. No ale dobra, za Golda 1 to należało się. No ale dobra, w drugim już gorzej. Pokaż jego skład, ale ja nic nie robię na tym koncie. To on. <laughs> Ja tutaj, o. Ja mam wolne teraz. Teraz przerwa w streamowaniu.
On tutaj sobie otwiera sam. Czy 86 plus jest powtarzalne? Nie jest, nie jest. Już jedno było takie, teraz jest drugie, ale to nie jest powtarzalne, tylko oni tam dają na jakiś okres. O, dobra, jest jakiś walkout. Złota karta... Suarez? Tak, Suarez. Dobrze, na przepaleniu, bardzo fajnie. Kiedy to te będą? 22 stycznia, czyli za tydzień w piątek. Ej, co on paczkę za 100 tysięcy już otworzył? No to co mnie nie uprzedził? No dobra, to była paczka 100 tysięcy, to czekajcie, bo teraz będzie pewnie druga za 100 tysięcy. Bo on tak tutaj oszukuje nas trochę. Dobra, druga za 100 tysięcy. A, to teraz za 35 otworzy. Okej. <laughs> Nie dogadamy się z kolegą z Niemiec. Okej, i druga paczka za 125. <laughs> Wow, podkręcony drop. No coś się zepsuło, ale patrzcie teraz. Jest walkout. Informa, widzowie. To może być coś dobrego. Z Holandii? To jest Depay? Ja wam mówiłam, że kolega tutaj z Niemiec ma podkręcony drop i nie dość, że trafił, a nie, bo on trafił Griezmanna w player picku. To teraz nie wiem, jednego Depaya sobie jeszcze trafił, żeby było, nie? Fajnie, fajnie się bawi kolega. Horoskop dzienny baran. Miłość 3, 6, 7, 7 na 10 kropeczek mam. To chyba dobrze, co? 7 na 10. Barany spędzą spokojny dzień. Chętnie sięgną po ciekawą lekturę. Chyba te horoskopy się nie sprawdzają jednak. Chętnie sięgną po ciekawą lekturę, czegoś się nauczą dla przyjemności. Warto dziś pomyśleć sobie o ulubionym hobby. Sprzyjający wam znak to strzelec. Dobra, przyznać się tutaj, kto jest strzelcem. Że idziesz stąd, widziałam komentarz pod ostatnim filmikiem. A ty wróciłeś? No co ty, Janusz? Trzeba być stanowczym. Dobra, walkout. Informa, walkout informa. Z Francji, LS, Griezmann, co jest grane w ogóle? Kamil myślał, że trafi mu tylko jedne ekrany. No a tutaj proszę bardzo, inform Griezmanna 89 warty 200 tysięcy. No myślę, że raczej dobrze. I mamy Varana, tutaj na koncie był w zawodnikach koncepcyjnych. No i mówiłam, że masz w koncepcyjnych, to proszę bardzo, ci trafię. Okej, Varan trafiony. Także jeszcze tylko Ter Stegen i będzie sztos. I mamy jeszcze tutaj headlinera. I naprawdę bardzo dobre piki na tym koncie, bo zostało zrobione 12. No i trafiliśmy tak, Varana, kartę wartą no niecałe 200 tysięcy. Dodatkowo Neuera super na przepalenie i Ingsa, no który jest headlinerem, więc też fajnie, nie? Ewentualnie właśnie na przepalenie. I jeszcze był Inform, a teraz ostatni player pick i... No i nie zakończyliśmy najlepiej, ale ogólnie przecież naprawdę fajnie.
Ej, znaczy Royce! W player picku Royce'a jeszcze dzisiaj nie trafiliśmy. Ile taki Royce w ogóle kosztuje, widzowie? Bardzo dobry traf, czekajcie. Royce 117 tysięcy, a teraz odświeżę. 119! Ej, sztos! No to teraz już można powiedzieć, że naprawdę wszystkie najlepsze player picki dzisiaj już trafiliśmy, które można było. No to jak Royce już był, to kogo tutaj jeszcze? Griezmann albo Depay jeszcze, co? Mi się przydał. Jest Kent! No to ja myślę, że Kenta. Dobrze, musimy jakiś nowy temat widzowie wymyślić, bo cały czas mi tak to piszecie o tej grze. Walkout, UCL, Neymar, LS, Brazylia, Koulibaly, Mane! <laughs> Dobrze! Nie słuchajcie, co powiedziałam, po prostu już minęły 3,5 godziny streama. Mane, nice, bardzo dobrze. Mane, myślę, że jeden z lepszych graczy, jeśli chodzi o właśnie napastników i skrzydłowych w tej Fifie. I jeszcze Courtois w środku, więc Courtois dość, że fajna karta, no to jednak bramkarzy już myślę, że każdy ma, takie, który chce mieć, więc na sprzedanie też fajnie, bo dużo kosztuje. I taki Mane, no około 150, myślę, tysięcy. Podstawowa wersja ikony. Zobaczymy, co ciekawego tutaj uda się trafić. Warto właśnie wziąć pod uwagę, że to podstawowa, a nie ta podstawowa albo środkowa, więc zobaczymy, czy będzie tu coś fajnego. Są Włochy. SP. Pirlo to będzie, tak? Czy nie? Gattuso. Jeśli chodzi o Włochy, no to mogło być gorzej. Tutaj nie oszukujmy się, mógł być Vieri, mógł być Inzaghi, ale no jakoś sztos też nie jest, nie? Gdyby miał z 10 tempa więcej ten Gattuso, to na pewno byłby bardziej grywalny, a tak to kosztuje około 350 tysięcy. 5 rzadkich piłkarzy 85+. Plus. Na koncie u widza, na moim będzie otwierano na toty, zobaczymy. A może się uda trafić jakiegoś toty, a może wszystkie 5 kart to będą toty, kto wie. A tutaj mamy złotą kartę, niestety nie jest to żaden headliner. Z Belgii, bramkarz. Okej, czyli jest Courtois, więc wysoki overall. No i wydaje mi się, że w środku może być chyba jeszcze jakiś headliner. Tak mi się wydaje. Na pewno może być ten headliner bez walkoutu, czyli tam a to tako... A, w sumie nieważne. Prawie Messi też się trafił, okej. Następna paczka z ikoną. Tutaj zostałam poproszona, żeby trafić kogoś do pomocy albo ewentualnie do obrony. Tylko że bramkarz podobno się nie liczy, więc musi być jakiś S, O, L, O, P, O albo pomocnik. A mamy... Poczekajcie, bo mi się mylą te dwie flagi. Węgier z... Puskas 89 overall, okej. I to jest 90 tempo, 93 strzałów, 90 driblingu. Wydaje mi się, że ta ikona kosztuje około 2 milionów, z tego co kojarzę. Chyba że to inna wersja. Ale to jest genialny traf, tylko kurczę, zostałam poproszona, żeby trafić pomocnika albo obrońcę, a my trafiliśmy napastnika, więc trochę przypał. Player pick 84 plus do wyboru, wiecie zapewne, co ja w nim trafiłam. Zobaczymy, co trafimy u mojego widza. Mam nadzieję, że będzie równie dobrze, albo chociaż...
Chociaż wysoki overall do SBC. Otwórzmy sobie teraz nagrody za elitę u Radka. Zobaczymy, czy coś ciekawego wpadnie. No jeśli chodzi o tą drużynę tygodnia, no to w player pickach raczej tutaj wiecie, no cokolwiek mnie trafiła, to i tak Radkowi do składu się nie przyda, więc po prostu będziemy brać tutaj najwyższe overale. W pierwszym 85 zawsze na jakąś ikonę może coś takiego się przyda. Tutaj weźmiemy, o kurczę, no i tu jest dylemat, widzowie. Jednak tutaj, widzowie, Gaja nie jest najważniejszy, overall to nie wszystko. Bierzemy Kenta, jedynego i niepowtarzalnego. I zobaczmy, co w trzecim player picku. Parejo 87, więc też fajnie. Jeśli chodzi o kartę na przepalenie, to bardzo fajnie. Dodatkowo jeszcze Kent na ławkę. Sztos. To jest masakra z tymi paczkami. No a na przykład widzę, ktoś pisze, że zrobił 5 paczek z ikoną i trafił 5 grywalnych kart. Mi to się wydaje, że po prostu dobrzy gracze nie dostają dobrych... O, poczekajcie, bo tutaj mamy... Ikona jest! Co? <laughs> Co się stało? Z Niemiec SP? Mówiłam, że dawno nie było ikony i że Radkowi trafię i to 91 balak. Wszystkie statystyki powyżej 80. Co jest grane tutaj? A to była chyba wymienna paczka, mi się wydaje. Radek zastanawiał się, czy zostawiać sobie paczki na toty. Ja powiedziałam, żeby nie zostawiał. No i go namówiłam i trafiłam mu wymiennego balaka 91, wartego, widzowie, 1 300 000. Kojarzysz każdą miejscowość w kraju? No kojarzę, kojarzę każdą, no kojarzę, kojarzę. Ej, skąd ja mogę kojarzyć te wszystkie miejscowości? No właściwie to nie wiem. <laughs> A wiem, widzowie z Tindera chyba. <laughs> Bo na Tinderze pokazuje, jaka miejscowość. Dobra, ostatnia mega paczka na koncie u Krystiana i potem jeszcze jakieś konta mamy, więc zobaczymy, co tam jeszcze będzie. Tymczasem walkout w ostatniej paczce na koncie u Krystiana. No co prawda nie jest to ikona, ale jest Belgia. MOO. Kevin De Bruyne po raz kolejny dzisiaj. No i 100 tysięcy, widzowie. Tylko nie wiem, czy jest to paczka wymienna, czy niewymienna. Ale 91 overall. Przez ostatnie... Dzisiaj trafiliśmy 3 razy Kevina, a ostatnio u mnie na koncie też. No i Kevin De Bruyne jest wymienny, więc wydaje mi się, że coś tutaj drop jest podkręcone na Kevina De Bruyne. Coś mi się wydaje, że może moja konsola ma tutaj jakiś <laughs> drop na Kevina.